Sukces przytula cię w samotności, natomiast porażka spoliczkuje cię publicznie. Choćby nie wiem, jak byś robił i co byś nie robił, to nie ominiesz tego aspektu życia. Pamiętaj o tym, że twoje sukcesy raczej nie będą cieszyć innych, a wręcz przeciwnie. Ale za to jeśli ci się coś nie uda i upadniesz, wiele osób będzie o tobie mówiło, wskazywało na ciebie palcem, a nawet szyderczo się śmiało. Pamiętaj, że ważne wtedy jest to, aby dobrze wymawiali twoje nazwisko. Ważne jest również to, aby pomimo potknięcia wstać z uśmiechem na twarzy i powiedzieć: ja się tylko położyłem, aby sobie odpocząć. Strzepnij z siebie ich pogardę i jeszcze mocniej rusz wprost do obranego celu z dodatkiem jeszcze większej pewności siebie. A dlaczego? Dlatego, aby udowodnić nie im, tylko sobie, iż był to kolejny stopień do twojego szczytu, że był to kolejny krok do spełnienia swoich marzeń. Pamiętaj, że ludzie nie dostrzegą 100 rzeczy, które byś zrobił idealnie i bezbłędnie. Natomiast na bank zauważą choćby jeden błąd, jedną pomyłkę, jedno potknięcie, bo nic tak ich nie zadowoli, jak twój upadek. Więc nie daj im satysfakcji i walcz przede wszystkim dla siebie, dla podniesienia swojej samooceny. Pracuj codziennie ciężko, kiedy oni odpoczywają. Pracuj, kiedy oni się bawią, bo sukces to nic innego jak 1% talentu i 99% ciężkiej pracy nad sobą, jak również nad swoimi złymi przyzwyczajeniami. Myśl, analizuj, wyciągaj wnioski i choćbyś miał zrobić jeden krok dziennie w przód, to warto. Bo za 100 dni będziesz o te 100 kroków przed nimi. I wiesz, ja też kiedyś się przejmowałem opinią ludzi, ale summa summarum, co tak naprawdę obchodzi wilka, co o nim pomyślą baranki? Musisz zapamiętać, że jeśli chcesz być wielki, to musisz zaczynać od rzeczy maleńkich, bo nie da się wygrać niczego tak po prostu. Musimy się nauczyć pewnych rzeczy, bo jak to powiadają, Rzymu nie zbudowano od razu. Pamiętaj, ich śmiech, drwiny i pogarda z pewnością będą boleć, bo ból jest i będzie obecny w naszym życiu. A co cię nie zabije, zrobi cię bardziej odpornym. Życie zapewni ci wzloty i upadki, tego jestem pewien, ale musisz pamiętać, aby trzymać głowę wysoko w górze i cisnąć przed siebie, pomimo wszystko pokonywać pieprzone zakręty życia i nigdy, przenigdy się nie poddawać.
A i owszem, ktoś może powiedzieć, że ma dość, ile jeszcze tych zakrętów przede mną. A ja mu odpowiem, nigdy nie wiesz, co będzie za tym zakrętem. Może to już ostatni, może i nie. Ale jeśli nie spróbujesz, nigdy się nie dowiesz, czy ta ostatnia prosta nie jest właśnie przed tobą. Pamiętaj, jeśli twoje cele i marzenia są ważniejsze niż ból, który przyjmujesz za każdym razem, jak się przysłowiowo wypierdzielisz, to chcę ci pogratulować. Bo tak naprawdę jesteś właśnie w tym 1% ludzi na świecie, którzy są wielcy. To samo o sobie dla mnie jest naprawdę wielkim osiągnięciem, ponieważ nie celem jest stać się obrzydliwie bogatym człowiekiem z pełnym portfelem, a pozostanie cholerną legendą. Tak naprawdę nikt z nas nie wie, jak silnym człowiekiem jest, dopóki ta właśnie wewnętrzna siła nie staje się naszym jedynym wyjściem z sytuacji. I pamiętaj, mistrzu, ciężkie czasy mogą cię testować, mogą cię łamać, ale nigdy cię nie zniszczą, jeśli się nie poddasz. A to wszystko zależy tylko od ciebie. Jeśli chcesz być naprawdę potężnym człowiekiem, ucz się na błędach, nie popełniaj ich ponownie i ponownie. W życiu mamy to, na co się odważymy, dlatego nie wahaj się iść do przodu, bo sukces wymaga poświęceń i parcia w nieznane. Więc włóż całe serce, myśli, intelekt i duszę w każdą małą rzecz, którą wykonujesz, a ja ci gwarantuję, będzie to przepis na twój osobisty sukces. Pamiętaj też, że strefa komfortu jest dobra na jakiś czas, abyś nie zapomniał, czym tak naprawdę jest życie. Ale jeśli nie opuścisz jej, prędzej czy później ona zniszczy wszystko, na co tak ciężko pracowałeś. Niestety tak jest i zmienić tego nie możesz. Bo jeśli się nie rozwijasz, to znaczy, że się cofasz. Możliwości nie pojawią się same, możliwości ci nie spadną z nieba. Nowe możliwości musisz sobie wypracować i innej drogi nie ma. Więc ciśnij w przód, ale miej zasady, a ponad wszystko bądź człowiekiem o dobrym, szczerym serduchu. I to jest właśnie moja recepta na sukces. A ty co chcesz zrobić ze swoim życiem? Masz jedno, więc wybieraj.